Witam Państwa serdecznie. Nazywam się Lech Tkaczyk, jestem prezesem wydawnictwa Astrum. Mam przyjemność pań- zaprosić Państwa do bardzo ciekawej <clears throat> i nowej propozycji wydawnictwa Astrum, należącej do ogólnej grupy naszych działań związanych z wydawaniem książek ludziom ciekawym, czyli zapraszam Państwa do projektu Wydaj z nami książkę, czy Wydaj naszą, swoją twórczość na płycie. Szczegóły tych działań, tej akcji można znaleźć na naszym portalu w w w kropka wydaj się kropka p l. Dzisiaj do projektu Wydaj się chciałem zaprosić wszystkich ludzi, którzy kochają medycynę naturalną, wszystkich ludzi, którzy zajmują się oraz interesują się problemami ezoteryki. Jak Państwo wiecie, wydawnictwo Astrum jest jednym z większych firm w Polsce wydającej książki o ezoteryce, o medycynie naturalnej, o szeroko pojętym zdrowiu. Termin ezoteryka, dawniej bardzo jak gdyby ciekawy, pojemny, w pewnym momencie ze względu na jego nadużywanie oraz ludzi, którzy podszywali się pod ezoteryków, a w rzeczywistości byli hochsztaplerami, oszustami, naciągaczami, terminem, termin ten stał się pejoratywny. Ale tak naprawdę termin ezoteryka, termin medycyna naturalna należy traktować w kategoriach <clears throat> filozoficznych, czyli pozytywnego myślenia, w kategoriach jak gdyby działań, które są związane z usługami, umiejętnościami, a nawet niektórzy twierdzą darem od Boga i dzięki temu darowi można się nim, nabytemu darowi można się nim podzielić z innymi. Stąd <clears throat> jak gdyby w ramach szeroko pojętej ezoteryki, medycyny naturalnej są ludzie o wyjątkowych zdolnościach. Bioterapeuci, którzy potrafią poprzez przekazywanie swojej energii leczyć czy zapobiegać pewnym schorzeniom, dzieląc się tą energią. Są ludzie, którzy zajmują się wahadlarstwem, różdżkarstwem, którzy potrafią posługiwać się tymi narzędziami, na przykład właśnie w odkrywaniu zmienionych chorobowo miejsc. Można tutaj mówić i <clears throat> o ludziach, którzy mają wielki dar nadprzyrodzony, dar przepowiadania przyszłości. Można mówić o hipnotyzerach, egzorcystach, specjalistach <clears throat> w wypędzaniu duchów. Można mówić o bardzo ciekawych hobby, które właśnie ezoterycy posiadają, jak na przykład hobby litoterapii, czyli znajomości zbierania wszelkiego typu kamieni półszlachetnych, które też charakteryzują się pewnymi, te kamienie pewnymi cechami, które też mogą potem posłużyć nam do wygrzewania na przykład zmienionych chorobowo miejsc i tak dalej. W tej grupie ezoterycznej oczywiście nie możemy zapomnieć o wróżkach, o ludziach, którzy posługują się kartami, tarocistach, ludziach, którzy posługują się odczytywaniem, posiadają umiejętność odczytywania z, z linii papilarnych, z, z linii na dłoni, potrafią odczytywać i przepowiadać po prostu i przyszłość, czy też oceniać stany chorobowe. Do tej grupy należy i ta działka nazywa się no oczywiście chiromancją. Do tej grupy też należeć będą ludzie, którzy zajmują się e, czytaniem aury, czyli aurystami. E, do tej grupy ezoteryków, pozytywnych ezoteryków związanych z medycyną naturalną będą należeli oczywiście też irydolodzy, ludzie, którzy czytają e, z oczu. W grupie tej, czy w szeroko pojętej grupie medycyny naturalnej, można by powiedzieć, że e, są to wszyscy ludzie, którzy chcą pomagać innym ludziom, którzy wykorzystują jakiś przedmiot, zdjęcie, wykorzystują po prostu jakiś element, który jest katalizatorem wyzwalającym w nich te umiejętności, czy skupiających jak w soczewce później działania, które potrafią po prostu pomóc innym osobom. Powtarzam drugi raz, że cały czas rozmawiamy nie o wynaturzeniach, nie rozmawiamy o hochsztaplerstwie, nie rozmawiamy o oszukiwaniu ludzi, rozmawiamy o działaniach ludzi związanych z ezoteryką, posiadających nadprzyrodzony najczęściej dar oraz umiejętności i ludzi, rozmawiamy o ludziach, którzy tym darem chcą się z nami podzielić, a nie wykorzystywać go w niecnych celach. Dlatego też w ramach tego <clears throat> projektu, który jest cały czas promowany w wydawnictwie Astrum, chcieliśmy zaprosić, powtarzam, zaprosić ludzi, którzy zajmują się ezoteryką, którzy interesują się ezoteryką, którzy zajmują się medycyną naturalną, aby podzielili się swoimi doświadczeniami. Wielu z nich, na przykład radiesteci, posiadają swoje własne, e, przygotowane do, na własne potrzeby różdżki, e, posiadają własne specjalistyczne wahadła o określonym kształcie, które tylko im służą. E, znajdują się tutaj grupy ludzi, którzy e, produkują swoje własne, według swojej własnej koncepcji odpromienniki.
na przykład energii czy, czy, czy cieków wodnych i dzięki po prostu tym przyrządom po prostu pomagają ludziom. Te przyrządy nie są tak naprawdę opisane, te przyrządy tylko służą im i są chowane do szuflady. Chcieliśmy właśnie zaprosić tych wszystkich ludzi, którzy mają coś do powiedzenia, chcą się podzielić swoimi umiejętnościami, swoim darem i ch- chcieliby po prostu opisać to w książce. Istnieje taka możliwość, że jeśli nie potrafią pisać, bo są praktykami, wystarczy, że nam to, tak jak ja teraz z Państwem rozmawiam, że nam to opowiedzą, a my sobie to spiszemy w postaci ciekawej opowieści i jeśli rzecz będzie ciekawa, warta opublikowania, to opublikujemy to w książce, pokażemy to w większej grupie ludzi, opublikujemy to w internecie na zasadzie oczywiście legalnej, zawartej z wydawnictwem Astrum rzeczowej umowy. W projekcie Wydaj się autorzy częściowo dotują wydanie swoich książek, jeśli, lub jeśli uznamy, że <clears throat> rzecz jest na, na tyle warta e, wydania natychmiastowego, że częściową gro tej kwoty e, pokrywa jak gdyby wydawca czy wydawnictwo. Tym niemniej po prostu tak jest ukierunkowany ten projekt, Wydaj się, że dotyczy on najczęściej debiutantów, ludzi, którzy dopiero będą, <clears throat> będą dopiero raczkują w, na rynku książki, nie są, nie mają jeszcze dużego tutaj doświadczenia, więc